Flip na Pierwotnym w Dubaju. Przylecieli sprawdzić, jak naprawdę wygląda ten rynek, o którym wszyscy mówią. Od spotkań z deweloperami po wizyty w najciekawszych dzielnicach. Zobaczymy, dlaczego Dubaj przyciąga inwestorów z całego świata. Gotowi? Zaczynamy!
Pierwsze co, to trochę o Dubaju. Jak tutaj wygląda gospodarka, na czym się opiera i dlaczego ten Dubaj jest taki sławny. Przede wszystkim ja bym określiła, że Dubaj jest jak przedsiębiorstwo. Ktoś sobie wymyślił jakąś ideę, świetną ideę i sukcesywnie dąży do tego, żeby ją zrealizować. I przez to, dzięki temu, że to jest jeden człowiek, który tym zarządza, no to nie mamy tej, tego aspektu polityki, bałaganu i innych tego typu rzeczy, które bardzo spowalniają rozwój kraju i wszystkiego. E, tutaj jak się coś powie, to, to jest to zrobione. E, ogólnie Dubaj ma plan, na dwa tysiące czterdziesty rok jest cały plan, który zakłada podwojenie populacji, więc to się, ta populacja tak szybko rośnie, jak wczoraj Wam mówiłam, że jak ja tutaj rok temu przyleciałam, to było trzy miliony sześćset, teraz już jest prawie cztery miliony, więc to jest tak ogromny, szybki wzrost, więc mamy tutaj zapotrzebowanie na osoby, które będą odkupowały od nas nieruchomości, wynajmowały. Cały biznes się tutaj rozwija, więc ogólnie Dubaj jest w strategicznym miejscu na mapie położony, bo jest tak po środku, więc jest takim kanałem pomiędzy wszystkim. Także dlatego tutaj dużo ludzi napływa. Co jeszcze ma Dubaj w planach? Jest taki cały masterplan, strona internetowa rządowa, gdzie można sobie to sprawdzić. Więc oni mają w planach pięć takich stref tematycznych, czyli każdy obszar będzie czemuś służył. Na przykład turystyce, historyczna dzielnica, akademicka i tak dalej. No i Dubaj ma jeszcze w planach rozwinąć bardzo infrastrukturę transportu publicznego i transportu drogowego. I oni to bardzo sukcesywnie robią. Jak będziemy jechać do Maritime City, to będziecie widzieć te wszystkie budowy nowych mostów, nowych dróg i tak dalej. No więc no jakby dobrze jest wybierać miejsca, gdzie wiemy, że rząd ma w planach te nowe linie metra i tak dalej, i tak dalej. A wszystko jest publiczne, nie, wręcz z, y, powiedziane jest, że w tym roku, w tym roku będzie to i to i tak dalej. Więc jest też jedna, jedna dzielnica, na którą warto też zwrócić uwagę, to jest Dubai South, dlatego że buduje się tam największe lotnisko na świecie. O, to jest tutaj. I co to znaczy? No, to, że będzie bardzo dużo turystów. Obok też jest Expo, więc mamy wystawy, biznes, jest też blisko do Mariny, czyli tej turystycznej dzielnicy, więc to jest coś, na co warto zwrócić uwagę. Też chcą wprowadzić ekologię, zieleń, bo to jest coś, co, na co ludzie mocno narzekają w Dubaju. I szczerze powiem, te starsze dzielnice typu Downtown, Business Bay, one faktycznie mają problem, że tam jest dosyć mało tej zieleni. Więc tak, tutaj mamy Downtown, to jest jedno takie e, turystyczne, turystyczna okolica, gdzie jest Burj Khalifa, pokaz fontan i dużo e, atrakcji wokoło.
A tutaj jest druga turystyczna dzielnica, czyli Dubai Marina, w której byliśmy wczoraj. Wyspa Palma oczywiście, a tutaj jest ta nowa Wyspa Palma, większa, na której w chwilę tak naprawdę wyprzedały się wszystkie wille, a tam były wille po osiemnaście milionów wzwyż. Też Dubaj planuje, żeby każdy miał minim, maksimum osiemset metrów do najbliższego transportu publicznego, metra lub autobusu.
Dlaczego akurat osiemset metrów tak policzyli pieszo?
Że to jest odcinek pieszy, który można, jest w stanie tak bez jakiegoś wysiłku.
Pokonać. To mamy też taką, mamy też taką, taką, e, taką metrykę, że tak powiem, podobną.
<laughs> Tak, ale też często...
Ale my do, do dwunastu minut z kolei pieszo.
Tak? dwunastu. Ale też często jak jest trochę dalej nawet stacja metra, to mm, ludzie tutaj używają tych hulajnog elektrycznych, więc sobie dojeżdżają, zostawiają i idą na metro, nie? A także to jest też sposób. I w porównaniu do Polski, no to mamy zupełnie inny standard mieszkań, który deweloper nam daje w cenie, dlatego że tutaj w Dubaju są w budynku różne udogodnienia. Minimum to jest basen i siłownia i jakiś mini strefa dla dzieci. Ale deweloperzy tak naprawdę się prześcigają w tym, żeby zachęcić klientów do kupna, więc tam po prostu jest wszystko, <laughs> co sobie można wyobrazić. Nawet z ciekawych rzeczy serwis à la carte, czyli można poprosić kogoś, żeby ci wyprowadził psa. Więc tak, jeszcze widać tutaj ilość mieszkań, jaka będzie dostarczana w budynku, no bo tutaj to też przy inwestowaniu musimy zwrócić na to uwagę, bo później, jeżeli jest dużo inwestorów w danym budynku, no to możemy ograniczyć konkurencję, jaką będziemy mieli przy odsprzedaży czy przy wynajmie. Ogólnie wiesz, w Dubaju projekty się wyprzedają raczej w całości. To się bardzo rzadko zdarza. Dobre projekty wyprzedają się w dwadzieścia minut. Nie żartuję. Naprawdę. Ostatnio miałam klienta w środę zeszłą, który zdecydował się na mieszkanie właśnie na Dubai Islands, od Nakheel. Nakheel wybudował Wyspę Palmę, więc to jest ten deweloper. I było bardzo korzystne ceny mieszkań tam, naprawdę, po prostu nic tylko brać. No i tak trochę się ociągał z, z odpowiedzią, z wysłaniem tam przelewu i tak dalej. No i nie, nie dostałam mieszkania dla niego, bo po prostu już było wyprzedane, nie? No i infrastruktura, jakie są plany infrastruktury, oczywiście drogowej, metro i tak dalej. E, czy to buduje właśnie jeden deweloper, czy mamy od, podsprzedawane większość działek różne, więc jest miszmasz architektoniczny. I no jeżeli mamy jednego dewelopera, który się zajmuje całym terenem, no to wiadomo, że on dostarczy nam więcej, no bo co, jak taki jeden budynek, to masz tylko to, co w budynku, tak? To, ten basen i tak dalej. A tak to masz cały teren, który jest tak, jak tutaj pokazany jest e, dla stylu życia. I tutaj mamy przykład tego Master Community, gdzie mamy różne, e, to jest już wybudowane w ogóle community, wybudowane boiska, laguny, to jest zdjęcie, więc tak to wygląda. Lazy River, jest ta strefa surfingowa, no i tak na przykład może wyglądać to Master Community. Tu akurat mamy w większości wille i townhouse'y, ale po części są też budynki z mieszkaniami. Tu jest pokazane, jak wpłynęło, jak wykończenie, dobre wykończenie wpłynęło na cenę wynajmu. Średnie ceny wynajmu w tym budynku to jest za trzy bedroom czterysta trzydzieści, a tutaj jest pokazana transakcja za sześćset dwadzieścia pięć, dlatego że oni zmienili e, całą kuchnię, którą dostarczył deweloper, ona jest taka normalna, nic specjalnego. A ktoś ją zmienił, wszystko tam zmienił, też podłogi, bo widać, że jest drewno, a deweloperzy zazwyczaj tutaj dają płytki.
E, I tak to wpłynęło na cenę wynajmu. To jest to, o czym wczoraj mówiłam, że to jest bardzo duży punkt taki e, przewagi, jeżeli ktoś o te wnętrza zadba.
This part of Dubai Island will be the most attractive and the premium area in the island, simply because there's no much need to be explained really, because it's a beachfront property. So it's eighty meters away to the water, and you've got another feature which is very beneficial to, uh, the project itself, mall. So this size of the shopping mall, it's more or less something between Emirates Mall, Dubai Mall, if you know Dubai now. So which adds a lot of benefit because obviously during, you know, hot seasons, we spend pretty much all day here. So we are located, the Edgewater Phase three located on the second row. So you can see the plots, the number of plots in this part, in particular this part, like the island is there and there are project, uh, projects and residences being built obviously around. But in particular this part, which is in approximate walking distance to the beach, very, very limited. So again, that's a tick why it is attractive from investment point of view, supply, demand. And obviously ex the expectations are very high. Demand is very is growing on this island because people understand the appreciation in the next few years. You have roads, you have malls, you have school. Mall is bigger than Nakheel Mall. You have golf courses.
And much better infrastructure because they have like three lines in the in one direction, while, for example, in Marina it's horrible traffic because it's just one line and it's, you know, so crowded, so many buildings.
Infrastructure, a hundred percent. But it's holding on to the prices.
So they learned from their mistakes and they are doing something.
They're implementing it as we speak, and you, you, you've read and seen the news.
Więc teraz zabieram ekipę do mieszkania, które jest z widokiem na Burj Khalifa i fontanny. Zobaczymy, jak wygląda mieszkanie na wynajem krótkoterminowy i jak zostało zorganizowane, żeby zarabiał jak najwięcej.
Idziemy do dewelopera Beyond, który ma świetny projekt na Maritime City, e, Master Community, więc bardzo warto zobaczyć i wziąć pod uwagę na inwestycje. Basen olimpijski, więc dla pływaków. Wszystkie laguny, baseny, tam jest nawet basen, który jest typo-, e, temperatura kontrolowana, żeby można było, e, tak.
Pływać?
<laughs> E, baseny, dwa są baseny w budynku, jeden w, na wschód słońca, jeden na zachód słońca.
<laughs> Żeby nie było za ciepło.
Smart home, można wybrać sobie materiały do wnętrz, to rzadko kiedy deweloper, em, oferuje do wyboru. Przystań jachtową, można swoje jetski zaparkować, czy jet car i, e, mamy różne restauracje, kawiarnie, a tam z tyłu jest ten las tropikalny. I tutaj to jest mega fajna rzecz, że to jest taka, e, taki bulwar wszystkich fashion brands, czyli Fendi, jakieś tam Prada, tego typu rzeczy i to, ten las jest połączony mostem, możemy sobie przejść, przejść sobie do, e, linii brzegowej.
What it gives us, as we are a construction company, we build all our projects by ourselves from A to Z. We do not hire anyone. We do not explain what we want. We know what we want and we do what we want. Do you know how many passengers got through D X B Airport last year? How many passengers, you know the number? Give me some, like, how do you think, how many passengers got through D X B Airport last year? seventy million,
Um, one hundred fifty million.
one hundred fifty million, bingo. one hundred fifty million passengers. And you know what? D X B Airport last year became the busiest airport in the world. So how many people will be coming and renting it from you, from your investors, right? So it's a good point. Just numbers. Two years ago, when we were selling this project, we were selling one bedrooms at eight hundred fifty thousand dirham. Now, if you will go to resale market, you will not find anything less than one point three. Okay, so walk-in closet, sanitary ware, everything is just like that, shelves, panels.
Nie no, tak naprawdę to, to, to nie jest drogie, nie? To nie jest drogie w ogóle, jak takie ceny, to jest spoko, nie?
Quarter house, one and two, yeah? It's in front line, nothing covers. It's a yachts and marina. We have a skyline and Burj Khalifa, beautiful sunsets. Here we can get one bedroom apartment, two point one, two point two.
Yeah.
It's a really fantastic price. And uh, Sunset Bay collection, one, two, and three. We have available one, two, three bedrooms. What is the main selling point for me personally? And if you will ask me, Nicole, would you like to live by the beach, by marina, or by the park? I'm a, as a person that lives in Dubai for three years, I will pick up living by the park, one hundred percent. So here we have access to one point five kilometer green park. And this is a fantastic thing, especially for end users. And on top of that, if we are talking about the price per square foot and the price of the property, when it comes to the rentals, these investors can get as high as possible because they're buying at the lowest. Okay. Another point which I really love about Sunset Bay, it's only sixty-four apartments, it's eight floors, eight units per floor, so only sixty-three neighbors. The whole community is a low rise. There will be no skyscrapers like in Business Bay, Dubai Marina, D I F C. It's more like City Walk or Blue Waters, all right? So only sixty-four apartments, fitted, furnished. We have amenities on the rooftop. We have amenities on the uh, podium floor, like, uh, gym and walking sitting area.
Jesteśmy teraz u dewelopera DAMAC, ponieważ właśnie wychodzi nowy projekt na Maritime City, a jak już wiemy, to jest dzielnica, która jest bardzo warta uwagi. Zobaczyliśmy też inne projekty, ponieważ wille i townhouse'y również są dobrą inwestycją. I też mamy super projekt z widokiem na park, bardzo blisko morza. Także idziemy zobaczyć, jakie mamy możliwości tutaj.
So first of all, let's talk about DAMAC. Uh, we are the largest private developer here in U A E. We owned by uh, individual. His name is Hussein Sajwani. He's a local guy. Uh, um, uh, we started in the market in two thousand two. Why specifically in two thousand two? Because at this uh, year specifically, they announced the law of freehold, which means people Like us, they start be able to own the property or, uh, or a plot or land freely for life with the transfer with generation. The concept of our communities is that we care a lot of amenities. We just, we don't just uh, uh, do a, a normal community, townhouses or villas and that's it. No, we do a, a lot of amenities. Like the DAMAC Hills, the one that you visited, thirty-eight percent of the community are greenery areas, including the golf course, international golf course managed and designed by Trump. Okay? And it's uh, official golf course with eighteen hole. Another community we have it, the concept different, the same concept, sorry, but different themes, which is water body. We will talk about it. This is what we call it DAMAC Bay. This is the area of Dubai Mall and, and Business Bay. We have many projects over there. Here, uh, Marina, we have lots of projects. Jebel Ali as well, we do have a, a lots of projects. Here where you can find on this area, the uh, we call it Dubai Land, where you can find the communities. We have already DAMAC Hills one, which is the one you visited. Just right beside it, on the other side of the road, we have uh, DAMAC Lagoons. It's uh, six clusters named into six islands. The, the big one, this one is called Maldives. This one is Bora Bora. This one is Fiji, Hawaii, Bali, and Seychelles. This is one of our layouts. We call it V seventy-five. It's a massive, it's mansion, seventeen thousand square feet mansion. You can see the design from front and from rear. Amazing layout. This is how it's uh, uh, located. We have basement, ground floor, first floor, and second floor. Okay, but this layout, we, we were selling it at the launch of, at eighteen point five million starting price, and water facing. And you go out, you open your balcony, you have your swimming pool and a huge crystal lagoon. We have here this basement. On the basement, we have a huge uh, gym. We have sports lounge, we have cinema, we have sauna, steam, and we have, this is the uh, washrooms and the showers, and we have driver room and en-suite, and six parking uh, slots, and we have a table, rounding table here where it, you put your car and then you can move it whatever you want so that it will help you to park the car. On the ground floor, we have massive formal living and dining area, and another one family living and dining area, swimming pool, and it's accessible. And you can see this M's. This is the doors com open completely so that you can open the outdoor with the indoor. Very um, nice layout. And we have dirty kitchen and show kitchen and maid rooms with en-suite. And another, we can call it like so, um, office, or um, you can name it whatever, or one bedroom with en-suite. All the way up to the uh, first floor, we have one bedroom with walk-in closet and en-suite, another bedroom with walk-in closet and en-suite, and the master bedroom with massive walk-in closet and en-suite. For the, we are not, we don't deliver with furnish, it's unfurnished, but the kitchen appliances will be fitted, plus the cabinets will be uh, fitted as well.
Jesteśmy po kilku dniach solidnej analizy rynku dubajskiego. Odwiedziliśmy mnóstwo deweloperów, poznaliśmy wiele projektów, więc teraz pytanie, chłopaki, jak wasze wrażenia?
Znaczy wrażenia są jak najbardziej pozytywne. Ja byłem w Dubaju dziesięć lat temu, to widać, że to miasto się bardzo mocno rozwinęło. Wtedy miało jakieś dwa miliony mieszkańców, teraz prawie cztery, a docelowo ma mieć pięć przecinek osiem. Także ci ludzie będą musieli gdzieś mieszkać. Ponad trzystu deweloperów, ponad tysiąc inwestycji w trakcie budowy. Mm, a schemat działania taki sam jak w Polsce. Chcielibyśmy zarabiać na mieszkaniach, tak naprawdę za nie nie płacąc. Więc sztuką jest wybrać dobrą inwestycję, wynegocjować dobrą cenę i harmonogram płatności i zrealizować zyski.
Skupiliśmy się konkretnie na dwóch projektach, e, gdzie wiemy, że dźwignia jest do uzyskania, gdzie możemy płacić już tak naprawdę po uzyskaniu kluczy do wykończonych lokali. Jedna inwestycja jest bardziej prestiżowa dla tych, którzy chcą e, korzystać z linii brzegowej, bo tych projektów też już jest niewiele. W zasadzie ostatnia lokalizacja, która nam pozwala na zarezerwowanie mieszkań przy morzu z fajnym widokiem, e, w też dobrym, atrakcyjnym harmonogramie płatności, w konkurencyjnych cenach, w rozwojowej lokalizacji, która tak naprawdę się kreuje w tej chwili. Oraz alternatywą jest lokalizacja studencka, e, mniejsze lokale i przede wszystkim zdecydowanie niższe ceny. piętnaście minut do centrum e, Dubaju, do Burdż Khalify, no i ceny wykończonych lokali w naprawdę dobrym standardzie, niższych cenach niż w Warszawie. Także no zobaczymy. Odbijamy na razie piłeczkę ping-pongową w negocjacjach.
Dziękuję bardzo, trzymajcie się, cześć.